Trzaskowski, źle się stało. Jesteśmy bardzo zasmuceni, samorządowcom zaproponowano pożyczki. Pieniądze pójdą do państwowych spółek. Politycy PiS chcą samorządom przyznać fundusz w ramach pożyczek, a nie grantów, mówił w programie Graffiti Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy. Te pieniądze są bardzo potrzebne Polsce. Martwi mnie, że nie można było poczekać 2 tygodnie, by kontynuować negocjacje między samorządowcami a rządem, dodał. Można było przygotować znacznie lepsze warunki. Obawiam się, że to, co zostało przyjęte, może posłużyć jako fundusz wyborczy PiS, zamiast żeby służyło wszystkim Polkom i Polakom, mówił Rafał Trzaskowski pytany o głosowanie za ustawą wyrażającą zgodę na ratyfikację decyzji o zwiększeniu zasobów własnych Unia Europejska. Pytany, czy wstrzymanie się od głosu w tej sprawie nie stoi w sprzeczności z tym, że te pieniądze są potrzebne, odparł: nie, my przez cały czas mówiliśmy, że powinny być inne warunki przydziału tych pieniędzy, mówiliśmy o tym, że powinny być negocjacje publiczne, potrzebna jest specjalna ustawa wdrożeniowa, w której zadbamy, żeby wszyscy mieli dostęp do tych pieniędzy. Dzisiaj te warunki, na których PiS razem z Lewicą chce przyjąć Fundusz Odbudowy, nie są dobre ani optymalne. My będziemy walczyć dalej o tę ustawę i dalej negocjować, zapewnił. Jesteśmy zapięci po szyję. Grzegorz Kempka przypomniał, że pod koniec kwietnia odbyło się wspólne posiedzenie rządu i samorządu. Jego konkluzją było zdanie, że przedstawiona nowa wersja zawiera liczne zmiany zgłoszone w toku konsultacji przez samorządy, jednak nie uwzględnia wszystkich propozycji strony rządowej. Odnosząc się do tej kwestii Trzaskowski odparł, że był niewielki postęp, a rządzący musieli zobaczyć siłę naszych argumentów. Rozmawialiśmy z instytucjami unijnymi, ja sam przeprowadziłem kilkadziesiąt rozmów na ten temat, była więc presja ze strony tych instytucji, żeby ten program polepszyć, mówił gość Graffiti. Niestety większość poprawek jest niezadowalająca, dodał. Jego zdaniem, politycy PiS chcą dać rządowym molochom bezzwrotne pożyczki w formie grantów, a samorządowcom powiedzieli, że większość pieniędzy dla was będzie w pożyczkach. My, w dzisiejszej sytuacji budżetowej, po koronawirusie, przy tym, jak rządzący za pieniądze samorządów realizowali swoje obietnice, jesteśmy zapięci po szyję i trudno będzie brać nam pożyczki. Rządzący robią to z premedytacją, wskazał. Głosowanie nas zasmuciło. PiS będzie chciał wydawać większość tych pieniędzy na spółki Skarbu Państwa, na fundacje ryzyka, na zaprzyjaźnione projekty, jak Ostrołęka, która okazała się wpadką. Źle się stało, ale mam nadzieję, że Lewica wyciągnie z tego wnioski. To wczorajsze głosowanie bardzo nas zasmuciło.
Zwrócił uwagę, że rząd nie miał we wtorek większości, więc w trakcie negocjacji można było negocjować znacznie bardziej ambitnie. Lewica nas tej szansy, jako opozycję, pozbawiła, podkreślił. Rozmawialiśmy z politykami Szymona Hołowni i PSL, ich głos już w tym momencie nie miał takiego znaczenia, bo wiadomo było, jak głosuje Lewica, dodał. Nie można wykluczyć scenariusza, że PiS będzie rządził jeszcze przez 2 lata. Mam nadzieję, że tak się nie stanie, ale jeśli, wówczas większość z tych pieniędzy wyda PiS. W taki sposób Trzaskowski odniósł się do słów Franciszka Sterczewskiego, który jako jedyny poseł KO zagłosował we wtorek za ustawą. Mówienie, że to będzie fundusz wyborczy PiSu jest poddaniem się i wywieszeniem białej flagi. Kolejne wybory wygra ten, kto będzie miał więcej wyobraźni niż PiS pieniędzy, argumentował Sterczewski.